Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony. Dobrze widzicie na moim ramieniu pas mistrzowski Federacji WBO. Dokładnie o taki skalp będzie w niedzielę w Bournemouth walczył Mateusz Masternak z Chrisem Billamem Smithem. Pas mistrzowski Federacji WBO w stawce i właśnie ten pojedynek elektryzuje polski boks, elektryzuje polski sport i mamy szczerą nadzieję, że Mateusz Masternak zostanie drugim aktualnym polskim mistrzem świata w boksie zawodowym. Ja dzisiaj zapytałem, co na temat walki Masternak Billam-Smith sądzi Akademia Boksu. Powiemy jeszcze sobie troszkę o walce Maćka Sulęckiego na najbliższym fejmie.
Masternak ma wszelakie narzędzia do tego, aby w niedzielę w Bournemouth zdobyć pas mistrzowski. Długo na to czekał, na swoją pierwszą oficjalną mistrzowską szansę i wydaje mi się, że jest w stanie w niedzielę zdobyć pas Federacji WBO.
No ja mam taką nadzieję, ale sądzę, że raczej te ściany i po prostu walka wyjazdowa to w Anglii jest bardzo ciężko wygrać i zrobić mistrza świata.
Wydaje mi się, że w tych czasach pięściarze po prostu dłużej dojrzewają i wydaje mi się, że Masternak właśnie jest takim zawodnikiem. No, byli mistrzowie, którzy w bardzo młodym wieku zdobywali mistrzowskie tytuły i potem ta ich kariera nabierała różnych obrotów. Najlepszym tego przykładem może być Adrien Broner, który na ten pięściarski piedestał niemal dostał się w bardzo młodym wieku, a później z niego bardzo szybko spadł. Więc no, wydaje mi się, że Masternak długo pracował na tą swoją szansę mistrzowską, otrzymał ją teraz. Długo czekał ogólnie na ten pojedynek, bo od ostatniego występu z Whiteleyem minął już ponad rok. I głodny sukcesu wyjdzie do ringu w Bournemouth i na pewno da z siebie wszystko.
Sądzę, że tutaj może zaważyć być może nie wiek, być może nie to doświadczenie, tylko ten czas, który Mateusz mógł po prostu spędzić w walkach takich troszeczkę lepszych, z lepszymi rywalami, stopniować to tak półeczkę do góry, żeby po prostu nabierał tego takiego mistrzowskiego tempa.
No, nie będzie walczył u siebie, ale myślę, że on jest do tego po prostu przyzwyczajony. Walczył już w Anglii z Tonym Bellew i według mnie ten pojedynek można równie dobrze punktować na jego korzyść, bo oglądałem tą walkę kilka razy i wydaje mi się, że no to też było takie sędziowanie typu no, Bellew walczył u siebie, bodaj chyba w Liverpoolu, i było takie sędziowanie typowo, że pod zawodnika, który reprezentuje angielski kraj. Billam-Smith też będzie walczył u siebie, ale wydaje mi się, że Masternak Bardziej mu będzie pasował Billam-Smith Masternakowi niż Tony Bellew, bo jednak trzeba pamiętać, że Tony Bellew jest bardziej wszechstronnym pięściarzem, który i potrafi ładnie boksować, i potrafi mocno przyłożyć. A Chris Billam-Smith jest, wydaje mi się, nastawiony głównie na taką bitkę w półdystansie. To na co czytałem gdzieś taką analizę bodaj na Boxer.org, że odsłania tułów i rzeczywiście widać, że ten korpus jest przez Billama Smitha odsłonięty. Masternak potrafi uderzyć na korpus, jest celnym pięściarzem i wydaje mi się, że ma wszelakie narzędzia do tego, aby w niedzielę zdobyć pas mistrzowski.
Na pewno jest bardzo silny fizycznie, potrafi wywierać presję, potrafi poszarpać rywala, pomimo tego, że nieraz przygotowujemy się pod takiego rywala i wiemy, że to są jego mocne strony, to naprawdę bardzo ciężko jest walczyć z takim rywalem, który jest tak bardzo fizyczny i ma taki atut, który naprawdę zmienia bardzo formę walki.
Obsada sędziowska się ogólnie zmieniła, bo w gronie będzie nie będą tylko Brytyjczycy, bo będzie i Brytyjczyk, i będzie i Polak, i będzie sędzia ze Stanów Zjednoczonych. Więc wydaje mi się, że ściany nie do końca pomogą Billamowi Smithowi. Oczywiście, że będzie walczył u siebie i może go uskrzydlić doping, ale wydaje mi się, że spokojnie. To, że walczy u siebie, to nie znaczy, że na pewno jest dużo mniej bardziej doświadczonym pięściarzem od Mateusza, bo Mateusz ma stoczone ponad 50 zawodowych walk, to jest naprawdę sporo, a Billam-Smith ma niecałe 20. Więc no, wydaje mi się, że doświadczenie jest zdecydowanie po stronie Mateusza, umiejętności są po stronie Mateusza, siła fizyczna jest po stronie Billama Smitha i tego się nie da ukryć, ale siła fizyczna to nie wszystko w boksie.
Mateusz Masternak ma bardzo dobry lewy prosty, jest bardzo dobrym technicznym, ułożonym zawodnikiem. No, można powiedzieć, że jest kompletnym zawodnikiem w tym momencie, ale tak jak mówię, tak jak wcześniej wspominałem, myślę, że tutaj zaważy właśnie to, że po prostu Mateusz nie miał dobieranych rywali tak stopniowo do góry i no tak, taki przeskok szybki powoduje to, że no po prostu jest bardzo, bardzo ciężko się walczy z takim rywalem, z takim bardzo szybkim przeskokiem do góry. Trzymam za niego mocno kciuki, mam nadzieję, że wygra Polak i przywiezie pas i obym się mylił i no mam nadzieję, że to będzie Polak i będziemy mieli mistrza świata WBO.
Mateusz Masternak wygra ten pojedynek dla mnie w końcowych rundach przed czasem.
Walki nie będę oglądać, raczej tego nie śledzę. Wiem, że walczy z Normanem Parkiem, tylko tyle, a tak naprawdę no nie śledzę tego świata.
Wydaje mi się, że full MMA faworytem i to zdecydowanym byłby Norman Parke. No ale że tutaj będzie formuła stójkowa, to faworytem dla mnie będzie Sulęcki, który ma Bardzo duże doświadczenie, jeżeli chodzi o walki bokserskie. Bił się o Mistrzostwo Świata, bił się z najlepszymi zawodnikami i wydaje mi się, że na punkty, bo Parke jest bardzo twardym zawodnikiem, którego jest ciężko usadzić, na punkty Sulęcki wygra ten pojedynek z Parkiem.
Parke to jest no, całkiem niezły chyba zawodnik MMA, z tego co pamiętam. No, sądzę, że boks ok, jeśli go nie znokautuje w pierwszej rundzie, to będą problemy.
Myślę, że Sulęcki to już jest tak doświadczony pięściarz, tak doświadczony sportowiec, że na nim to nie zrobi żadnej różnicy.
Słyszeliście tak więc, co o dużych pojedynkach polskich zawodników sądzi Akademia Boksu. Oczywiście oczy sportowego świata zwrócone są na Anglię na niedzielę, bo tam jest ta przysłowiowa wisienka na torcie i tam zakończymy weekend. Oczywiście, że fani pięściarstwa interesują się też walką Maćka Sulęckiego w Fame MMA. Najpierw więc od soboty, moim zdaniem, jeśli Maciek w pierwszych dwóch, trzech rundach nie pokona Normana Parke'a przez knockout, ten umiejętnie, ponieważ dirty boxing w małych rękawicach to coś, co Norman Parke lubi, będzie umiejętnie wybijał freakowy świat Maćkowi Sulęckiemu z głowy. Tak więc jeśli Maciek moim zdaniem chce ten pojedynek wygrać, musi to załatwić w pierwszych rundach. Jeśli chodzi o walkę Mateusza Masternaka, nie wierzę w zwycięstwo na punkty, tak więc tylko knockout ratuje Mastera i wierzę, że ten knockout będzie miał miejsce w Bournemouth i będziemy mieli drugiego polskiego mistrza świata. Dzięki za dziś.